Cześć, tu Alex ze Snakes Infinity. Słuchajcie, jakiś czas temu obiecałem Wam odcinek o tym, jak zachęcić samce i samice do kopulacji. Myślę, że jest to idealny moment, dlatego że przynajmniej ja, ale zakładam też, że jakaś część hodowców rozpoczyna właśnie swój sezon. U mnie on się rozpoczyna mniej więcej we wrześniu, czasem w październiku, to też zależy od tego, ile dany samiec ma po prostu samic do odwiedzenia. No i chciałem Wam opowiedzieć z jednej strony o swoich jakichś takich trikach, które się sprawdzają i które lubię, ale też opowiedzieć o trikach, o których słyszałem, które osobiście nie testowałem, a być może będziecie Wy mieli ochotę to wypróbować. Więc zacznę może od takich najprostszych i oczywistych, ale też pokażę Wam mniej więcej swoją perspektywę na temat, czyli zabawa temperaturą i e, światłem. Jakiś czas temu, na samym początku swojej przygody z pytonami królewskimi, bawiłem się w zmianę temperatury, ale też w zmianę długości, czyli wydłużanie i skracanie dnia. To były doświadczenia, które były dobre, natomiast po jakimś czasie przestałem jakkolwiek modyfikować temperaturę i e, oświetlenie i uzyskałem nawet to lepsze wyniki w mojej ocenie, dlatego już od kilku lat stosuję stałą temperaturę trzydzieści jeden stopni w dzień, dwadzieścia sześć w nocy przez jeden równy jakby rok. Natomiast wcześniej bawiłem się w obniżanie temperatury do dwudziestu sześciu stopni w dzień i do dwudziestu, nawet trochę poniżej dwudziestu stopni w nocy, zwłaszcza dla samców w ramach takiego jakby nakręcenia. Podobnie było ze światłem, skracałem po prostu cykl świetlny o parę godzin i później go wydłużałem pod koniec sezonu. Jeżeli chodzi o temperaturę, jest pewna metoda, której sam nigdy nie stosowałem, ale słyszałem o niej bardzo dobre rzeczy. Nie stosowałem, dlatego że uważam, że wyniki hodowlane, które mam, są dla mnie satysfakcjonujące, więc po co miałbym w tym momencie to testować i w jakiś sposób to zaburzać. Natomiast jeżeli wy jesteście ciekawi i chcecie po prostu coś nowego albo po prostu potrzebujecie jakiejś wskazówki, bo coś nie idzie, to są osoby, które po prostu wyłączają ogrzewanie całkowicie. Czy w pomieszczeniu hodowlanym, czy w rack systemie, czy w terrariach i w ten sposób symulują trochę nadejście takiego zimnego frontu. Wiem, że po prostu taką niską temperaturę, którą osiągają w tym momencie, to nawet potrafi być osiemnaście stopni i tą temperaturę utrzymać od jednego do kilku dni, zanim po prostu ponownie włączają całe ogrzewanie do tego samego poziomu, który był, bez żadnych później modyfikacji. Słyszałem, że ta metoda ma bardzo fajne wyniki, ale tak jak wspomniałem, ja jej nigdy nie testowałem, chciałem po prostu się z Wami podzielić. E, idąc dalej do takich metod, które e, stosuję, ja w większości sytuacji wrzucam po prostu samca do samicy. Po prostu łatwiej jest samcem po prostu przenosić go po różnych samicach. Natomiast zdarzyło mi się zrobić odwrotną kolejność, czyli po prostu przerzucić samicę do samca. No i tu w tym miejscu mam nadzieję, że pojemniki, w których trzymacie samce, są wystarczająco duże, żeby po prostu to się udało, bo po prostu ta metoda całkiem fajnie się sprawdza.
Jest też metoda, którą wykorzystuję trochę w innej sytuacji, bo zdarza mi się, że pod koniec sezonu, jak moje samce z kolei nie chcą jeść, bo są po prostu przebuzowane, pakuję je w styropian i wywożę je ze sobą na jeden dzień po prostu w inne miejsce. Najczęściej jak jeżdżę z synem do mojej matki, po prostu wtedy otwieram ten styropian, jest tam nowe powietrze, wachluję, zamykam i po prostu tego samego dnia wieczorem wracam z tym wężem, który przejechał się, więc trochę go potrząsło, ale jednocześnie też miał zmianę otoczenia, wraca do nowego pudła i ta metoda mi się sprawdza świetnie, jeżeli chodzi o węże, które nie chcą jeść. Nie tylko samce po sezonie, ale i węże, które po prostu nie chcą jeść, żeby im zrobić taką trochę e, zmianę w kontekście otoczenia i zachęcić je po prostu ponownie do jedzenia. E, przy czym opowiadam Wam o tym, bo czasem fajnie się sprawdza tego typu przejażdżka właśnie dla samców w kontekście trochę podniesienia poziomu hormonów i e, sprawdziło mi się to też w kontekście zachęcenia samców do kopulacji. E, także to są tego typu metody w kontekście przemeblowań, nazwijmy to tak. I teraz idąc dalej. E, może zanim opowiem o metodzie, którą lubię najbardziej, opowiem o kolejnych, o których słyszałem, które nie testowałem. Czyli wiem od niektórych osób, że wyciskają spermplagi od samców i takimi spermplagami nacierają samce, które nie chcą kopulować przed wrzuceniem ich do samic, żeby trochę em, zasymulować takie poczucie u samca, że jest po prostu drugi samiec obok, jakaś konkurencja i go po prostu w jakiś sposób nakręcić. Nie testowałem, także nie wiem, ale być może ktoś, kto to testuje, będzie chciał się wypowiedzieć w komentarzach i zachęcić innych do tego sposobu. Z kolei też nietestowana metoda, ale wiem od niektórych osób, że wpuszczają więcej niż jednego samca jednocześnie do samicy. Nigdy nie testowałem, z kolei słyszałem śmieszne historie, czyli wiem, że są osoby, które wpuszczały dwa samce jednocześnie do samicy, dlatego że właśnie jeden samiec nie kopulował i mówię o tym trochę z mm, takim uśmiechem, dlatego że zdarzyły się sytuacje, w których dwa samce po prostu się złączyły, ale to nie były po prostu dwa samce, tylko ten niekopulujący samiec okazał się po prostu samicą, który był źle zidentyfikowany, źle wyseksowany. E, więc o takich śmiesznych sytuacjach też słyszałem. I może teraz e, o kolejnych metodach, które e, fajnie się sprawdzają u mnie, które testuję i na koniec oczywiście o tej najfajniejszej. E, zdarza mi się w momencie, w którym puszczam samca, oczywiście to wszystko musi się skoordynować odpowiednio w czasie, ale gdy mam samca, który nie chce kopulować, zdarza mi się wrzucić wylinkę innego samca, który po prostu kopuluje, ale musi ona być po prostu świeża. Czyli jak mam jakiegoś samca, który jest w trakcie wylinki, to czekam też, aż on ją zrzuci i puszczam jednocześnie samca do samicy z tą wylinką tego innego samca. To miało bardzo fajny rezultat. I może teraz przechodząc już do najważniejszego mojego triku, czekam najczęściej przy młodych samcach, które nie chcą kopulować, do momentu, kiedy samica jest w trakcie wylinki. I w momencie, w którym ona jest tak mniej więcej jeden do trzech dni od zrzucenia, wrzucam tam to, tego młodego samca. W momencie, w którym ta samica zaczyna zrzucać wylinkę, jest bardzo aktywna, chodzi po tym pudle, ale jednocześnie zrzuca wylinkę, wydzielają się różnego rodzaju feromony, To zauważyłem, że to bardzo dobrze działa na samca i moje roczne samce zazwyczaj na początku września, października jeszcze nie są takie chętne, a w momencie, kiedy uda mi się trafić właśnie taką samicę w okolicach października, listopada czy grudnia, to to jest moment, w którym ten samiec już zaczyna i dalej kopuluje płynnie. Dlatego to jest metoda, do której Was bardzo zachęcam, czyli żeby to samica zrzucała wylinkę w swoim pojemniku w obecności tego młodego samca, który nie kopuluje. I um, co tutaj Wam też e, dodam, um, to jest po prostu sposób, który polecam już od jakiegoś czasu też osobom, z którymi rozmawiam, które mnie pytają o jakieś rady i nie pamiętam, kiedy ktoś mi powiedział, że po prostu to się nie sprawdziło. To jest chyba jedna z najfajniejszych metod i najskuteczniejszych, przynajmniej odkąd sam mnożę też swoje pytony królewskie. No i co? To były chyba wszystkie wskazówki, które chciałem Wam przekazać, ale zakładam, że większość z Was też ma jeszcze może inne pomysły, inne swoje doświadczenia. Także to jest idealna okazja do tego, żebyśmy się tym wszystkim podzielili, czy w komentarzach, także komentujcie ten filmik, piszcie też nawet po prostu luźno, czy korzystacie, czy nie korzystacie z tych metod, co Wam się najbardziej sprawdza. No i co? Jakby budujmy dalej fajną społeczność osób z dobrym doświadczeniem dzięki takim, mam nadzieję, wartościowym materiałom. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.